W dzisiejszej Ewangelii Filip kieruje do Jezusa słowa, które być może sami chętnie byśmy wypowiedzieli. Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. I wydaje mi się, że rzeczywiście wielu i wiele z nas może sobie myśleć, że nasze wszystkie problemy z wiarą skończyłyby się dokładnie w tym momencie, gdyby dane nam było zobaczyć Ojca. Tak jak chciał Filip, w sposób jasny, bezpośredni i bez wątpliwości właśnie. Poza tym jakby Kościół dalej mógłby być nieskuteczny w swoich projektach duszpasterskich, mógłby być grzeszny, moje modlitwy mogłyby być niewysłuchane, a nasze próby wcielenia w życie Ewangelii mogłyby być tak samo nieskuteczne. Ale moja wiara byłaby uzdrowiona, gdybym tylko mógł zobaczyć jasno i bezpośrednio. Niestety Jezus nie zostawia nam dzisiaj złudzeń. Nie zostawia złudzeń, bo mówi do Filipa: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. I te słowa nie straciły na aktualności po wniebowstąpieniu Pana Jezusa. Nie straciły na aktualności po tym, kiedy Jezus przestał być widzialny w swoim ludzkim ciele, bo jest widzialny w swoim ciele mistycznym, o którym mówi dzisiaj list świętego Piotra, że to jest świątynia zbudowana z żywych kamieni, którą jesteśmy my. Ja, wy, którzy tego słuchacie, i inni, którzy tego, co mówię w tym momencie, nie słuchają. Bóg objawił się nam tak, jak chciał i objawił się w Kościele, który jest niedoskonały, który jest chropowaty, kanciasty i zwyczajnie niezadowalający. Objawił się i w tym Kościele my widzimy Chrystusa, który pokazuje nam Ojca. Innej drogi nie ma.
I wydaje mi się, że to, co dzisiaj jest krzepiące w tej Ewangelii, to nie to, że inna droga nie jest nam dana, ale ten realizm Jezusa, że wszystko w życiu możemy zanegować i te cudowne rzeczy zanegować jest najłatwiej. Nawet gdyby Jezus pokazał nam w tym momencie chwałę nieba, albo sami moglibyśmy powiedzieć, że postradaliśmy zmysły, albo ktoś mógłby to zrobić z zewnątrz i pewnie miałby rację. Natomiast ta wiara, która chce widzieć Boga w tej chropowatej, niedoskonałej, niezadowalającej postaci, ta wiara, ona jest w stanie dosięgnąć prawdziwego oblicza Ojca. Oblicza, które Ojciec sam chce nam odsłaniać. Oblicza pełnego miłosierdzia, miłości. Oblicza, które jest gotowe do przyjęcia tych wszystkich chropowatości, niedoskonałości i tego, co niezadowalające. Czy chcesz widzieć to oblicze? Czy chcesz go doświadczyć? Czy chcesz nieść je dalej? Bez hojności naszych patronów nie byłoby tego odcinka. Dziękujemy.